Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otworzymy sobie te oto saszetki z kolekcji Champions League sezon siedemnaście osiemnaście. Jest to wersja nordycka. Jak pamiętacie, zakupiłem te saszetki na Fantopie. Tutaj mamy napis Nordic Edition. dwadzieścia cztery saszetki. Zobaczymy, co fajnego nam tutaj powpada. Może jakieś karty nordyckie wpadną. pięć kart w środku. Saszetki są różne. Tutaj z Messim widzę i Ronaldo, i Lewy. Tak więc zaczynamy, moi kochani. I kogo my tutaj mamy? Sklejone są, jak widać. Thomas, Fransson. Oczywiście szukamy Nordyków. Dalej logo Lipska, Hogli. I tu mamy właśnie nordycką kartę. Nordic Superstar. I jeszcze Defensive, e, Defensive Dynamo Orban. No czyli mamy pierwszą kartę nordycką Hogli. Zobaczymy, jak będzie dalej. Czy w każdej saszetce trafimy jakąś nordycką kartę, skoro to saszetki nordyckie. Czy może jednak takiego szczęścia nie będzie. Tu mamy Pro jedenaście Pogba. No i to coś mi to mówi, że będzie limitka. Tak też jest, moi drodzy, ale najpierw jeszcze sprawdzamy wcześniejsze bazówki. Akanji, De Bruyne. Patrzcie, kolejna karta nordycka. Coś czuję, że w każdej saszetce tak będzie. Speedsters, Salah i tutaj mamy jeszcze dwie specjalne, czyli Man of the Match Danilo i limitka Paul Pogba. No pięknie. To sobie tutaj odłożymy na boczek i zrobimy jednak inaczej to. Skoro tyle trafia się fajnych kart i nordyków, to będziemy sobie układać nordyki tutaj, a specjalne troszkę niżej. A bazówki, wiadomo, nas w tym momencie tutaj nie interesują. Lecimy dalej. Tutaj Mkhitaryan, Robben, Lallana, Kutesa, Defensive Duo z Anderlechtu i Casemiro. Czyli tutaj nie była żadna karta nordycka. Lecimy dalej. Semedo, tutaj Ribery, Robertson, Gerkens, Gönül i Mane, Man of the Match.
Salvio, Costa, Musonda, Nelom. Jest trzecia karta nordycka. Skill King Isco. I jeszcze tutaj Dani Alves U C L All Star jedenastka. No jak na razie nie ma źle, moi drodzy. Trzy karty nordyckie. Firmino, Courtois, Chipciu, Kaiser. I tutaj są dwie specjalne. Pique, Defensive Dynamo i Klub sto Casemiro. No ładnie. Kongolo, Marchisio, Papastopoulos, Dix, logo Monaco i specjalną jest tutaj Marcano, Defensive Dynamo. Sterling, James Rodriguez, Subasic, Jansen, midfield duo z Paris Saint-Germain i Keylor Navas, bramkarz z Realu. Modric, Touré, Firmino, Jardel, Augustin i Falcao Hot Shot. Stefan El Shaarawy, Savic, Florenzi, Forsberg i mamy ponownie Hogliego. No ale jest karta nordycka, jest. Fajnie. Nordic Superstar. Czyli dwie sztuki tego samego zawodnika i Man of the Match De Gea. No jeszcze chyba w połowie nie jesteśmy, a już mamy cztery karty nordyckie. Ponownie El Shaarawy, Torres, Juan, Winks, Aubameyang Hotshot i, i Klub sto Bernardo Silva. Popatrzcie, no niesamowite karty wpadają w tych saszetkach nordyckich. Klub sto, tyle Nordyków. No i lecimy dalej.
Dahoud, Alaba, Valencia, Jimenez, Gregusz i U C L All-Star Ramos. Vertonghen, Javi Martinez, Matip, Samaris, Defensive Duo z Liverpoolu i Dani Carvajal, Real Madryt. Newcop, Gabi, Kongolo, Dembele, Werner Hotshot i Dembele Man of the Match. Robben, Vidal, Chan, Augusto, Schmitz i Botteghin Defensive Dynamo. Marchisio, Gimenez, Fabinho, Davis, logo Tottenhamu i Gabriel Jesus Hotshot. Newcop ponownie, Barzagli, Götze, Jones, Defensive Duo z Liverpoolu i Nacho. Ile mamy saszetek? trzy, trzy, siedem. Modric, Khedira, Alonso, Otavio, midfield duo z Benfiki i Kovacic. Kolejny zawodnik z Realu. Suchy, Rudy, Mkhitaryan, Schmitz i mamy piątą kartę nordycką Leroy Sané Speedsters. I jeszcze Rakitic Man of the Match. Pięć kart nordyckich na razie mamy. Forsberg, Higuain, Cervi, midfield duo z Basel, Robert Lewandowski Hotshot i Man of the Match Pjanic.
Brahimi, Pjanic, George, Hernani, logo Juventusu i ponownie Ramos U C L All Star. Trzy saszetki do końca. Niguez, Kurzawa, Pogba, Nkoudou, Roerslev i Busquets U C L All Star. Carvajal, Semedo, Batshuayi, Basacikoglu, logo Borussii i Thiago Silva, Defensive Dynamo. No i została nam ostatnia saszetka. Co nam jeszcze tutaj wpadnie? Dendoncker, Felipe Luis, Defrel, Stanciu, ponownie logo Tottenhamu i Pepe Defensive Dynamo. Czyli moi kochani, pięć kart nordyckich wpadło. Jeden zawodnik się tutaj powtórzył. Limitka Pogby. Dwie karty Club sto. No i troszeczkę Man of the Match też wpadło. Tak więc ocencie sami, waszym zdaniem, czy te dwadzieścia cztery saszetki z nordyckiej wersji opłacalne, fajne karty wpadły, czy nie. Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.